Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w modyfikację do Gothica i w dzisiejszym odcinku powiem wam, że troszeczkę zrobiłem poza odcinkami, dałem tam do Sagity e, słoneczne aloes, nauczyłem się od Konstantino eliksiru siły, tak? I na, także nauczyłem się przyrządzać eliksir wytrzymałości z Trolestu. Patrzcie, patrzcie ile tego mam wszystkiego. Plus trzy, plus trzy. Gdybym wcześniej zauważył, że tego eliksiru tego typu możemy się nauczyć od Sagity, to bym już znacznie, znacznie wcześniej bym się tego wyuczył, ale patrzcie. czterdzieści dwa punkty wytrzymałości. No, możemy jeszcze wycisnąć więcej, ale gdybym nie zmarnował właśnie roślinności, to pewnie miałbym teraz z sześćdziesiąt, ale trudno, ale eliksiry siły jak najbardziej łykamy. Wszystkie. Yy, sprawdziłem tezę, bo oczywiście można pobić Xardasa i dostaniemy naprawdę fajnych, sześć fajnych książek i możemy sobie zwiększyć inteligencję o sześć i dostać jeszcze doświadczenie, tylko że Xardas się na nas obrazi i zaklęcie niepamięci niestety nie działa na niego. Więc y, póki co to jest wykluczone. Trochę głupio, że zaklęcie niepamięć nie działa niestety na ten. Na Xardasa. sto trzydzieści trzy punkty siły na magu. Ho, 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 ho.
Hej!
Ale i tak mamy do pogadania z Xardasem. <clears throat>
Przeszukałem nieznaną część wyspy.
Z jakim rezultatem?
Wszystko wydaje się obracać wokół potężnego artefaktu znanego jako szpon Beliara.
Szpon Beliara? Gdzie on jest? Masz go przy sobie?
Owszem.
To bardzo ciekawe. Ta broń może się nam bardzo przydać. Jest jednak niezwykle niebezpieczna. Zachowaj ostrożność i pod żadnym pozorem jej nie zgub.
Dobra. E, czy mówię ci coś słowa Mora Ultaru? <clears throat> Nie przestajesz mnie zadziwiać. O ile mi nie wiadomo, Mora Ultaru jest bardzo starym, potężnym zaklęciem. Czasami jest, je również nazywają więzieniem dusz. Powstało w starożytnych czasach, kiedy ludzkość jeszcze dopiero zaczynała swoją drogę w tym świecie. Dokładnie nie wiadomo, w jaki sposób to zaklęcie trafiło do naszego świata, ale najwidoczniej przyłożył się do tego ręce sam Beliar. Myślę, że muszę ci tłumaczyć, nie muszę ci tłumaczyć, do czego służy to zaklęcie. Jego nazwa mówi sama za siebie. Powiedz mi, a jak mogę zdobyć Mora Ultar? Po co ci ono? Potrzebuję tego zaklęcia, by złapać duszę pewnego demona. Nie wiem, po co ci to potrzebne, ale mogę powiedzieć, że to jest bardzo niebezpieczne, ale chyba mogę ci podpowiedzieć, gdzie powinieneś zacząć swoje poszukiwania. Wszystko inne musi zrobić sam.
Czuję, że to, czuję, że to nie będzie takie proste. Największy problem polega na tym, że Mora Ultaru nie jest po prostu zwykłym zaklęciem. To dar, dar Beliara temu, yy, temu, kto według niego zasługuje na tą ukrytą wiedzę. Tylko sam mroczny Bóg może ci obdarzyć tą wiedzą. Nie sądzę, żeby pomyślał, że na to zasługujesz. Poza tym jesteś magą ognia, sługą Innosa. Obawiam się, że nie masz na to prawie żadnych szans. W każdym razie musisz spróbować. I co ja muszę zrobić, żeby Beliar podarował mi Mora Ultar? Na początek musisz mieć co może zainteresować mrocznego boga. To, co możesz mu zaproponować w zamian za jego dar? Myślę, że jest jeszcze jedna rzecz, o która mogłaby ci zainteresować. Jaka? Istnieje pewien bardzo potężny artefakt, amulet Rim Ramar. Dokładnie nie wiem, kto był jego twórcą, ale przypuszczam, że to był sam Beliar. Jak inaczej wytłumaczyć, że od dłuższego czasu swojego powstania i od y, ostatniego momentu artefakt znajdował się w jednych świątyń poświęconych mrocznemu bogu. Ale teraz sytuacja się nieco zmieniła. Około pół wieku temu paladyni Innosa zburzyli tą świątynię. Zostawili bez opieki i samego artefaktu. Nie mogli go zniszczyć, ale bezpiecznie ukryli go przed niepowołanymi oczyma. A moc Innosa pomaga im przeciwstawiać się gniewowi Beliarowi, który chciał go odzyskać. A co to jest? Ukryty w nim jest jeden z czterech przedmiotów mrocznego boga. Dla tych, którzy służyli Beliarowi, ten artefakt był źródłem ich mocy, a dla mrocznego boga był nieodłączną częścią jego samego. Pamiętaj, Beliar jest chytry i przebiegły. Niewątpliwie będzie zadowolony z odzyskania artefaktu, ale nikt nie daje ci żadnej gwarancji, że na tym jego wdzięczność się skończy. <clears throat> Oprócz tego, jeśli paladyni się o tym dowiedzą, sam rozumiesz, czym to grozi. Jednak sam zdecydujesz, jak w tej sytuacji postąpić. Gdzie paladyni przechowują ten artefakt, ale mogę przypuszczać, ukryli go gdzieś tutaj, na wyspie. Dokładnego miejsca nie znam, ale mogę powiedzieć jedno, mało prawdopodobne, że przechowują go w mieście, czy też w klasztorze magów ognia. Najprawdopodobniej to miejsce jest bezpieczne, ukryte przed wzrokiem ciekawskich i prawie niemożliwe jest tam trafić. Wątpię, aby ktoś z paladynów chciał z tobą o tym rozmawiać. A skąd ty sam to wszystko wiesz? Jestem byłym magiem ognia, takie rzeczy nie mogą umknąć ich uwadze. A co mam zrobić, jeśli jednak uda mi się w jakiś sposób yy, zdobyć amulet? To bardzo proste. Odmów modlitwę do Beliara i umieść amulet u podnóża jego ołtarza. No a potem poproś go, aby dał ci runę Mora Ultar. Może ci się poszczędzi i dostaniesz to, czego szukasz. Dobrze, tak zrobię. I jeszcze jedno. Informuj mnie na bieżąco o rozwoju sytuacji. Jeśli się czegoś dowiesz o amulecie, daj mi znać. To wszystko, możesz iść.
Hmm, Xardas, jesteś nekromantą i potrafisz wzywać zmarłych. Każdy nekromanta to potrafi. Moment. E, niby dlaczego miałem ci o tym opowiadać? Muszę koniecznie pogadać z pewnym człowiekiem i zdobyć od niego pewną informację, ale jest jeden problem, ten człowiek już od dawna nie żyje. A czego chcesz ode mnie? Czy mógłbyś w jakiś sposób przywrócić go do życia, żeby mógł z nim porozmawiać? Mogę zamienić jego gnijące ciało w sługę zombie, ale obawiam się, że do niczego, niczego się od niego nie dowiesz. Z jego ciała mało co się już zostało, zaledwie parę kości. Parę kości, powiadasz. Istnieje pewien rytuał, rytuał przyzwania duszy zmarłego. Nie jest to prawda prosty, jest bardzo niebezpieczny i wymaga dużej straty energii magicznej. Hmm, no dobrze, ale do tego, żeby przeprowadzić ten rytuał, jest mi potrzebna jedna rzecz. Jaka? Potrzebuję szczątka tego, czyją duszę będziemy wzywać. Tylko nie myśl, nie myśl przywlec tutaj całego szkieletu. Wystarczy mi jedna niewielka kosteczka. Przynieś mi ją i od razu przystąpimy do dzieła. Na wszelki wypadek akurat zabrałem jeden egzemplarz. Tak? Hmm, bądź ostrożny, pokaż mi ją. Proszę bardzo. Doskonale, to jest to. Teraz możemy przystąpić do wykonywania rytuału? Tak, oczywiście, ale od razu chcę cię ostrzec. Ten rytuał tak jakby ma kilka nieuprzejmych efektów ubocznych. Po pierwsze, będziesz ym, miał tylko pięć minut, w którym po upływie, upływie będziesz mógł porozmawiać z duszą, potem zacznie cię atakować. A jeśli nie zechce ze mną rozmawiać, a tym bardziej odpowiadać na moje pytania, ale nie może tego zrobić, inaczej już nigdzie i nigdzie, nigdy i nigdzie nie zazna spokoju. A po drugie, co się stanie potem? Widzisz, przyzwana dusza chyba nie za bardzo się ucieszy, że ktoś niepokoi i z pewnością będzie próbować zabić człowieka, który ośmieli ją zakłócić, zakłócić jej spokój. Dlatego dobrze się zastanów, zanim się zdecydujesz, czy chcesz to zrobić to, co zaplanowałeś. Więc co ty myślisz? Więc nie traćmy czasu. <clears throat> No, powiem, że w imię mrocznego Boga przyzywam cię. No, nie spodziewałem się, że mam aż tyle dialogów u Xardasa. Szkoda, że nie mogę tych książek od niego zdobyć. Wtedy to byłoby wspaniale. Sześć do inteligencji piechoty mnie chodzi. I, i co jeszcze powiesz, Xardasie? Uratuj drogę, niechaj przybędzie dusza. I jest. Mam, przybądź na moje wezwanie.
Trzy kropki. Spoiler. Trzy kropki. To wszystko, dusza jest tutaj. Pamiętaj, to ci mówiłem i nie trać czasu na próżno. Dobrze. Pośpiesz się. Co z tobą? Ja nie... Oj... Poszedł spać. Duch, duch Alefa. Dobra, zróbmy zapis na innym slocie, żeby mi nie skraszowało przypadkiem, bo bym się wkurzył. Gdyby tak nastąpiło, dobra. Dlaczego przeszkadzasz duszy zmarłego? Czego chcesz? Muszę się od ciebie, muszę się do, od ciebie dowiedzieć yy, czegoś, duchu. Umarli nie odpowiadają żywym. Będziesz musiał odpowiedzieć na moje pytania, w przeciwnym razie będziesz cierpieć. Ark, zadaj swoje pytania. Czy w swoim ziemskim żywocie byłeś Alepem, górnikiem starej kopalni? Tak, byłem. Świetnie, przypomnij sobie Snipes i inni z kopalni, pamiętasz ich? Mieli się dostarczyć duży ładunek rudy do starego obozu. Później zdecydowałeś się ją ukryć. To ty wszedłeś do jaskini, gdzie się zawaliła. Tak, ale o co chodzi? Odpowiedz mi na moje ostatnie pytanie, gdzie ukryłeś rudę? Tak, most na rzeczce, jaskinia, wszędzie woda, tam znajdziesz. Ark, czas minął, śmiertelniku, nie masz ode mną żadnej władzy. Teraz zginiesz za to, że nie zaniepokoiłeś moją duszę. Zobaczymy. Giń. A, nie jest odporny na podpalenie. Wyśmienicie. A to mnie nie bij, duszku. Ładnie, ładnie. Kurde, tak oberwać od takiego przeciwnika. Głupio zrobiłem. No ale dobra, mniejsza. Ale faktycznie jest mocniejszy od takiego przeciętnego zombiaka. Hmm. Ale jak ja bym chciał zabrać te sześć książek od Xardasa, które mam w sobie, ale nie jestem w stanie. By, by bił z inteligencji mocniej, a czyli z magii bym bił mocniej przede wszystkim. E, samego Kostura bym przecież bił mocniej, bo obrażenia się skalują także z inteligencji, aby nie patrzeć. Znaczy w sumie te podpalenia, nie? Zresztą inteligencja mi też skoczyła przecież, jak się nauczyłem eliksiru wytrzymałości i także eliksiru siły. To już totalnie.
Ehm, duch.
Hej!
Dobra, dobrze jest.
Więc co?
Postęp postaraj.
No tak, no tak. Zapomniałem, że jeszcze nie byliśmy u Śniączego. Znaczy w jego komnatach. Znaczy mieliśmy tam podejść do miasta orków, zobaczyć, że wszystko jest zawalone i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że jakieś punkty nauki będą przynajmniej. Hmm, szkoda. I taki malutki spoiler. Hmm, nie wiem, czy chyba może będę się bawił w to. E, w teraz. Oczywiście możemy się pomodlić, żeby pozwolił nam Beliar używać szponu Beliara, ale nie pozwoli nam i za każdym razem będzie się respawnował tutaj jakiś różny demon, arcydemon i jakieś szkielety, szkielety wojownicy, czy jeszcze bardziej mocniejsze potwory. Ale tym sposobem możemy sobie farmić oczywiście serce demona i także mikstury. Przeszukaj regał. Aha, więc to o to mówił Silverek. Nie znaleziono nic. Więc ponoć może tylko tutaj przeszukiwać regał. O, zwój światła. No spoko. Nie znaleziono nic. Teraz będziecie widzieli. Sam nawet o tym nie wiedziałem, tak przypadkiem się dowiedziałem, bo Silverek coś tam tylko wspominał, że podchodził do takiej półki gdzieś i no, tylko mogłem w wieży Xardasa tego użyć. A tutaj yy, już nie i w sumie wpadłem na to, żeby sobie tutaj przyjść i sobie tutaj troszeczkę... To za daleko. Jesteś tutaj przecież. Nie znaleziono nic. Dobra, spoko. Jakieś tam światełka i coś tam jeszcze. Hmm, pomyślmy. W takim wypadku zrobię bardzo sporo u Xardasa i w ogóle ruszyłem wątek dalej. Ale zanim wrócę do Górniczej Doliny, chciałbym dostać od Sagity eliksir. osiem godzin, czyli... Hmm. Czyli będę musiał sobie jeszcze troszeczkę poczekać, bo jednak chciałbym sobie zwiększyć odporność na broni pociski w takim wypadku i ewentualnie postaram się może tutaj pofarmić yy, E, trochę tych serc. Wtedy sobie zrobię balsam opatrzności i wtedy mogę sobie zrobić kilka win, e, które doda mi pięćdziesiąt, plus pięćdziesiąt do punktów trafień, więc widzimy się znowu za moment, ludzie. Pewnie będę już w Górniczej Doliny, już będę miał wszystko przygotowane po prostu. E, dobra ludzie, myślę, że od tego momentu mogę zacząć nagrywać i okazało się, że ci orkowie nie są podatni, a czy są bardzo podatni na podpalenie, więc sobie ich wytłukłem em, tylko za pomocą kosturu, ale zrobiłem dużo zobaczy i patrzcie na to, patrzcie na to, w końcu już nie będę musiał aż tak bardzo cierpieć właśnie z powodu e, odporności niektórych stworzeń na podpalenie. Szpon Beliara, taki ładny. Zadaje troszeczkę więcej obrażeń od kuli ognia i właściwie to sobie to wypiję. Bo czemu by nie? E, patrzcie, patrzcie. I możemy sobie to ulepszyć chyba z każdym rozdziałem tak naprawdę. Bije troszeczkę więcej od naszej kuli ognia. Bo tam pije osiemdziesiąt, tam pije siedemdziesiąt pięć, tam kula ognia kosztuje dwadzieścia pięć many, a szpon Beliara kosztuje dwadzieścia many, więc jest naprawdę... To jest to, czego brakowało mi przez większość gry. Napisałem, zapisałem to na zupełnie innym slocie, slocie. I dlaczego właśnie tutaj przyszedłem? Patrzcie. Strzały, bełty, eliksir siły, oszcze. Nawet nie blisko, pułapko. Nawet nie blisko. Ja tam jeszcze kilka sposobów znam, żeby sobie tam jakoś znaleźć eliksiry e, siły. Oczywiście skrzynia jest zamknięta na pułapkę, ale to jeden tam krwio... E, jaki krwiopijca. E, jeden z e, tych smoczych zębaczy posiadał w sobie ten klucz. Więc po prostu zabijecie tego smoczego zębacza i macie wszystko z głowy. I cóż, będę potrzebował jednej kwestii. Ej, tam jest ork. Czy ten ork będzie też odporny, czy nie? Teraz sobie zmienię na nazwę zapisu. Przede wszystkim. Sporo, sporo udało się nam zrobić. Znaczy mi się udało zrobić. Tyle siły, wow. Będę musiał iść do miasta orków przede wszystkim. A ta gnida jest z kolei odporna na ogień. No i taka zabawa non stop. Raz jest odporny, raz nie jest odporny. Ale to zadaje więcej obrażeń niż taka kula ognia przy mu. No i te jaszczury sobie też skorzystam z okazji pozabijałem.
A, zresztą skubany. Eee, chciałbym mieć pierścień dzika, by sobie biegał w koło i nie musiałbym się jakoś jak mar martwić. I w sumie mam wrażenie, że więcej dostałem doświadczenia niż za tamtych orków. Hmm. Szkoda, szkoda, że tak jest. Ja bym sobie uzbierał z chęcią te serca orków i bym sobie zrobił eliksir siły. Plus dwa. Bo czemu by nie? Ale po pierwsze zastanówmy się, co ja na ten moment potrzebuję. Tak, na ten moment chciałbym wydobyć yy, całe złoto. A czy powiem, jakie złoto? W pewnym sensie, w pewnym sensie jest to naprawdę kupa złota, ale pod postacią bryłek rudy. Teraz wypłyń. I teraz powinno się tutaj dać wykopać, nie? Jest, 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 jest.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Kop. Paczuszka z rudą i naprawdę tutaj możemy się nieźle wzbogacić przez to. Znaczy nawet nie wiem, czy przez samo wykowanie broni. Oj, bedzi, bedzi. Ten Bóg w Gothicu, ten Bóg w Gothicu. Mam siłę sto trzydzieści sześć. W dalszym ciągu muszę dojść do stu sześćdziesięciu. Wtedy będę miał bardzo O P broń na wszystkich nieumarłych. Hmm. Najbardziej rozsądnie byłoby mi wbić bonus z broni jednoręcznej czy dwuręcznej, a potem wybijać pięćdziesiąt kolejnych orków, żeby sobie tylko uzyskać eliksir plus dwa. Znam jeszcze jeden sposób, czy dwa sposoby, które możemy uzyskać, tylko że jeden oznacza, że musimy zejść po ziemi, walczyć szkieletami, które są zbyt mocne dla nas w dalszym ciągu. Hmm. Ja nie powiem, że ciężki kawałek chleba do ugryzienia. No, ale jeden bonus do siły możemy uzyskać bardzo łatwo. Najwyżej będę musiał zejść do tej jaskini, z kolei będę miał załatwioną jeszcze jedną misję. Dobra, oni sobie tutaj są. Co mnie cieszy. Hmm. Ja będę się musiał udać tą drogą, z tego co pamiętam. Jeżeli, jeżeli nie, to zaraz sobie włączę mapkę. Bo chciałbym przynajmniej iść do tych y, wszystkich y, N P C-ów i popytać właśnie, jak to jest z tym wydobyciem rudy. Zwłaszcza, że <clears throat> w okolicach jednego jest coś fajnego. O ile dobrze pamiętam, bo pamięć może mnie zawodzić.
Tutaj, tutaj, kurczę, tak dawno nie grałem w Noc Kruka, że nie pamiętam właśnie położenia tych kopalni. Chromanim, chromanim, właśnie chronam, chronami będę, też będę musiał ogarnąć. A gin, trujący ścierwojadzie. Więc tutaj jest tego wszystkiego, znowu. Tu jest troll i nie tylko troll. Hmm, idź tędy bezimienny, bo ja nie chcę tak... O kurczę. Aha. Dobrze. A, że tak bardzo niefortunnie musiałem upaść i tyle życia stracić, a mi się eliksiry kończą. Oczywiście nie pomyślałem o tym, żeby sobie zrobić z malutki zapas eliksirów. Sześć. Romany. Ork wojownik. Będziesz odporny, nie? No oczywiście jest odporny. Oj, tak, taka walka z wami to... Sześć, prąd Beliara, a nie. Uuu. Jeden z głowy przynajmniej, ale w dalszym ciągu... A masz kubance. Mana plus jeden, dobrze. Sami widzicie, że tą manę musimy pić jak głupi. Przydałby mi się zwiększyć tą inteligencję w dalszym ciągu, ale... Eee, w dalszym ciągu szkoda, szkoda, że to tak e, działa niefortunnie z Xardasem. A za niedługo to po prostu będę musiał jeść te wszystkie rośliny, jeżeli będę chciał napadać z magii. Hmm, czyżby tutaj jest ork elita? Z elitą to bym się nie chciał póki co mierzyć. W dalszym ciągu to będzie za mocne ścierwo dla nas. E, mogę sobie zwiększyć inteligencję poprzez naukę eliksirów. To mogę sobie zwiększyć chyba o cztery nawet. Mogę sobie jedynie jeszcze książki poskupować, o właśnie, i to byłoby coś.
Kurde, uspokójcie się. Walka z goblinami zawsze mnie denerwuje. Właśnie. Uuu, prawie poleciał. Prawie. Jeden już poleciał i nie ma zamiaru goblińskiego. Do goblińskiego jak zawsze spoko. Zardzewiały miecz. To, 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 to i tutaj jest troll. Oczywiście z trollem jak najbardziej chcemy walczyć. No, chcemy sobie zwiększyć tą wytrzymałość. Tyle, ile można. Łalaska, ryba, mięso, gin, spoko, zawsze jest. Chodź tutaj, trollu. A masz. A walka z tobą taka monotonna i taka trudna. Dobra. Hmm. No co za troll z siebie. Szkoda, że potrzebuję aż pięć serc. Ale to może jakiś słoneczny aloes będzie, czy jakiś... Tam... Yy, yy, jak to się nazywa? Goblińska? Nie goblińska. Trollowa jagoda. Trolles. Mm. Dobrze, dobrze idzie, dobrze idzie. Walka z trollem tak bardzo skomplikowana, kiedy się jest magiem. Cofaj, cofaj, Busy. Ładnie idzie. E, tylko gdzie jeszcze będą trollem? Trolle mam wrażenie, że będą nad orkowym miastem, jak dobrze pamiętam. Z tego co wyczytałem. Ale nad orkowym miastem? Tak się właśnie zastanawiam, nad orkowym miastem. Czy tam w ogóle jest jakieś miejsce? Czy coś? No, najwyżej się dowiem, jak tam pójdę, nie? Z kolei będę musiał tam pozabijać orków. Dobra, dobra. Nie wiem, czy będę musiał zrobić zapasów ym, z mikstur many w takim wypadku.
Dobrze, dobrze. Jeden troll załatwiony. Pozostało jeszcze ich hmm, sporo. <laughs> E, dobra, może tak nie będziemy szli na pałę tam dalej, ale widziałem, że tutaj są jacyś słabsi przeciwnicy. Oczywiście weźmy tutaj sobie, wykorzystajmy to. Hmm. Chciałbym zabrać, za, zabrać twój lód. Niestety uciekać przede mną. To będzie trudniejsze do wykonania niż myślałem. Chodź tutaj, chodź tutaj, krwiopijca. Krwiopijca. Dobra. Dobra, dobrze jest. Może nie aż tak dobrze. Eee, sięgnij, sięgnij go. Zawsze jakieś tam sztuki złota wlecą. Z rządem mu opłaca się zbierać, bo chyba ten duży eliksir, który przywraca w stu procentach zdrowia, możemy właśnie wykonać właśnie z tych miny, znaczy surowców, nie minerałów. Chodź. Chodź. Minerały to bardziej jak byśmy kopali złoto czy rudę, ale nie takie coś. Ej, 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 co się dzieje? No tak zapomniałem o tym cholernym bugu, który występuje. Tak denerwujący. Dużo zdobyliśmy sporo w tym odcinku. Ja niestety niefortunnie zapisałem tutaj i muszę od początku walczyć z tym trollem. Nie tylko, więc myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby sobie skończyć odcinek. Zacznę nagrywanie, kiedy po prostu powybiję tutaj już wszystko z powrotem, więc widzimy się za moment. Znaczy do